Kampania barbarzyńców i pająków dobiegła końca. Po półtora roku i pięćdziesięciu trzech opublikowanych sesjach zakończyliśmy przygody w Nemedii. Niestety, jak zwykle, nie udało nam się zamknąć wszystkich wątków. Dlatego w ramach uzupełnienia i pamiątki przybywa książka Niedopowiedziane historie. To moja trzecia pokampanijna publikacja, która będzie świetnie prezentowała się na waszych półkach. Przepełniona jest historiami dopowiadającymi losy wielu bohaterów, ale też wyjaśnieniami, dlaczego niektóre wątki potoczyły się właśnie w takim, a nie innym kierunku. Ponadto znajdziecie tam wszystkie ilustracje Szymona Offa plus te niepokazywane do tej pory. Oczywiście nie zabraknie także sesji premiowych w postaci solówek z moimi graczami. Dodatkowo znajdziecie niepublikowane dotąd tworzenie postaci oraz moja wizja kampanii z jej początku. Sami ocenicie, na ile trafna się okazała. Wygląd książki ten sam co wcześniejszych, czyli A cztery, twarda oprawa, wstążka, świetny, przyjemny w dotyku papier. Utrzymujemy oczywiście jakość poprzednich wydań. W przedsprzedaży pierwsze pięćset zamówień otrzymuje pamiątkową pocztówkę z autografami wszystkich graczy oraz moim. Dodatkowo otrzymujecie voucher na zakupy na stronie G dwa A. Ale jest jeszcze coś, co może Was zachęcić, ponieważ jest szansa na uzyskanie kolekcjonerskiego wydania niedopowiedzianych historii B B U. Firma G dwa A funduje sto wyjątkowych egzemplarzy, czyli obłożonych tłoczoną ekoskórą, z metalowym okuciem, pozłoconymi stronami i czym tam jeszcze się uda. Te egzemplarze nie są dostępne w sprzedaży, ale co dziesięć złożonych zamówień zamieniam książkę na wydanie kolekcjonerskie. Bez konkursu, bez dopłat, bez przeszkód. To, co należy zrobić, to do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zamówić własny egzemplarz niedopowiedzianych historii Baniak Barbarian Universe poprzez link umieszczony w opisie tego filmu albo bezpośrednio na stronie Sklep Baniaka. Premiera książki odbędzie się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziękuję za uwagę. Cześć!